Witam wszystkich na kanale Sąsiedzkie Granie. Ja jestem Maciek, a tym odcinkiem chciałbym rozpocząć nową serię poświęconą młodszemu pokoleniu. Jak widzicie, nowa aranżacja, ponieważ znajdujemy się w pokoju moich córek, które uwielbiają grać w gry planszowe. A co więcej, chciałyby zacząć grać w te trudniejsze dla starszych graczy gry. Ale żeby mogły z nami usiąść do rozgrywek, muszą poznać różne mechaniki, które rządzą grami. Ja staram się wyszukiwać takich gier dla nich, aby mogły poznać różne miksy tych właśnie mechanik. Dzisiaj gra, która posiada draft oraz zbieranie zestawów. A grą tą jest Draftozaur. Gra estetycznie wykonana. Wydało ją nasza księgarnia. Gra jest dedykowana od ośmiu lat, ale myślę, że z lekką pomocą rodziców siedmio-sześciolatkowie też mogą do niej usiąść. Można w nią grać od dwóch do pięciu graczy oraz czas rozgrywki powinien zmieścić się w dwadzieścia pięć minut, dzięki czemu gra powinna skupić uwagę dziecka na całą rozgrywkę. Teraz pokażę Wam zasady gry, a później zapraszam Was do szybkiego podsumowania. Tak wygląda rozłożona rozgrywka dla dwóch graczy. Każdy otrzymuje taką oto planszetkę. Planszetki są dwustronne, jest wersja zimowa oraz wersja letnia. Ja skupię się dzisiaj na wersji letniej, a zimową zostawię Wam do odkrycia. Instrukcja jest czytelna i nie powinniście mieć z tym najmniejszego problemu. Do tego mamy woreczek, do którego wrzuciłem już dinozaur. W zależności od ilości graczy, instrukcja mówi, ile dinozaurów każdego rodzaju mamy tutaj włożyć. Ja przygotuję rozgrywkę dla dwóch graczy, więc do woreczka trafiło po osiem dinozaurów każdego rodzaju. Do tego kostka w zasięgu każdego z graczy oraz każdy otrzymuje taki oto pojemniczek oraz ewentualnie drugi do przykrywania.
Gra składa się z dwóch rund, a każda runda będzie składała się z sześciu tur, podczas których będziemy umieszczać nasze dinozaury na naszych planszetkach. Na planszetce mamy siedem pól akcji, są to trzy pola po jednej stronie rzeki, trzy pola po drugiej stronie rzeki oraz sama rzeka. W grze chodzi o to, by zdobyć jak największą ilość punktów, a punkty mamy pokazane na każdym z pól. Jak, jakie pole co mówi, omówię w dalszej części instrukcji. Teraz przejdźmy do całej mechaniki gry. Na samym początku każdej rundy każdy z graczy w tajemnicy przed innymi będzie losował z woreczka sześć dinozaurów. Kiedy już to jest zrobione, pierwszy gracz wedle wylosowanej kolejności będzie rzucał tą oto kostką, która będzie ograniczać naszych przeciwników do umieszczania dinozaurów. Jakie mamy ścianki na kostce? Pierwsze jest to drzewko, które zmusza przeciwników do umieszczania dinozaurów tylko w lesie, czyli na tych trzech zielonych polach. Następne są góry, które zmuszają do umieszczania dinozaura na tych trzech brązowych polach, czyli w górach. Wulkan mówi, że możemy umieścić dinozaura tylko po lewej stronie planszetki. Przeciwnie działa czaszka dinozaura, mówiąca, że możemy położyć dinozaura po prawej stronie planszetki. Przekreślony tyranozaur określa nas, że musimy, możemy położyć dinozaura tylko tam, gdzie nie ma żadnego innego tyranozaura, a tyranozaurem w grze jest czerwony mepel. I ostatnią ścianką na kostce jest przekreślona głowa dinozaura, mówiąca, że możemy kłaść dinozaury tylko tam, gdzie nie ma żadnego innego dinozaura. Kiedy już mamy wyrzuconą kostkę przez gracza, mamy wylosowane oczywiście dinozaury, każdy gracz w tajemnicy wybiera jednego z dinozaurów. Do tego potrzebny jest właśnie drugi pojemniczek, gdzie zawsze będą zakryte dinozaury. Teraz właśnie wybiera tego jednego swojego dinozaura każdy z, gra z graczy. Kiedy już każdy z graczy wybierze, pokazuje i umieszcza dinozaura na swojej planszetce. Na przykład tu i w tym miejscu. Kiedy to już jest zrobione, przechodzimy do kolejnej tury i w tym miejscu następuje wymiana pojemników z dinozaurami, a jeśli gra, gra więcej graczy, przekazujemy pojemnik w lewą stronę.
I znów jest rzut kostką, ale już przez kolejnego, następnego gracza po lewej stronie. Wybieramy po jednym dinozaurze w tajemnicy, umieszczamy na planszetce i tak aż wyczerpie się pula dinozaurów w pojemnikach. Kiedy się to stanie, przechodzimy do drugiej rundy i, no, i znów losujemy z woreczka po sześć dinozaurów w tajemnicy przed innymi graczami i schemat działania jest taki sam. Co turę wybieramy jednego dinozaura, jest rzut kostką oczywiście wcześniej. I tyle, jeśli chodzi o całą mechanikę gry. Trzeba zdobyć jak najwięcej punktów, a teraz omówię pola akcji na naszych planszetkach. Pierwszym polem na naszej planszetce jest Las Identyczności, gdzie możemy umieścić od jednego do sześciu dinozaurów, ale mogą być tylko tego samego rodzaju. Im więcej takich dinozaurów uzbieramy, tym więcej punktów otrzymamy. Poniżej mamy pole Leśne Trio, gdzie możemy umieścić tylko trzy dinozaury i muszą być tego samego rodzaju. I wtedy otrzymamy na koniec gry siedem punktów zwycięstwa. Ostatnim polem w lesie jest Król Dżungli, gdzie jest miejsce tylko na, dla jednego dinozaura. Jeśli będziemy mieli tego rodzaju dinozaura najwięcej na naszej planszetce spośród wszystkich planszy biorących udział, otrzymamy siedem punktów zwycięstwa. Przejdźmy teraz do pól w górach. Pierwszym polem a będzie na przykład łąka różnorodności, gdzie możemy umieszczać dinozaury, ale tylko różnych rodzajów. Im więcej takich dinozaurów uzbieramy, tym więcej punktów otrzymamy. Tutaj mamy pole, które pięknie się nazywa Preria Miłości. Możemy umieścić tutaj od jednego do sześciu dinozaurów, ale otrzymamy pięć punktów zwycięstwa za każdą parę. Na przykład za dwa tyranozaury otrzymalibyśmy pięć punktów zwycięstwa na koniec gry. Przedostatnim polem jest samotnia, gdzie jeśli umieścimy naszego jedynego dinozaura, którego możemy, i nie będziemy go mieli nigdzie więcej, otrzymamy siedem punktów zwycięstwa. Ostatnim takim desperackim miejscem do umieszczania dinozaurów jest rzeka. Umieszczamy tam dinozaury tylko wtedy, kiedy nie możemy umieścić na żadnym aktualnie polu, a każdy dinozaur w rzece da nam jeden punkt zwycięstwa. Ostatnim elementem punktującym grze są tyranozaury, ponieważ za każdego tyranozaura na planszy otrzymamy dodatkowy jeden punkcik. Podliczamy punkty, kto ich zbierze więcej, wygrywa grę.
I jeśli chodzi o zasady, to tyle. Przejdźmy teraz do podsumowania. Jeśli chodzi o zasady, to tyle. Jak widzicie, nie są one trudne, żeby się nauczyć samemu, ale i dzieci szybko przyswoją te zasady. Trudność polega na tym, dla samodzielnego grania dla maluchów, że żeby podliczać punkty na koniec, no i logicznie rozkładać te dinozaury, by wszystko ładnie nam pasowało i żebyśmy optymalizowali nasze wyniki punktowe. Dlatego ośmiolatkowie powinni sobie z tym już radzić, siedmio-sześciolatkowie z lekką pomocą rodziców też będą miały radość z Draftozaura. Przejdźmy do plusów, minusów tej gry. Zacznę od tego, co mi się podoba. A przede wszystkim to jest wykonanie. Dinozaury to jest esencja tej gry. Są drewniane, ładne, kolorowe, solidne. Naprawdę sztos. Idąc dalej, grube, fajne, dwustronne planszetki graczy. Różnią się delikatnie yy, punktowaniem zadane zestawy, dzięki czemu szybko nie znudzą się mm, dzieciakom, a i my będziemy mieli z tego dużą frajdę. Dalej mamy pojemniczki na dinozaury. Są kartonowe, składane, ale mieszczą się w pudełku, to po pierwsze. Po drugie, po tylu grach z dziewczynami nic a nic się nie zniszczyły, więc uznaję je za solidne. Kolejną rzeczą to to, że nazwy dinozaurów są w instrukcji oraz na brzegu pudełka. Następną rzeczą, która mi się podoba, jest kostka w tej grze. Daje ona element losowości, zmusza do większego kombinowania. Jesteśmy przez nią ograniczeni. Dzięki musimy bardziej decydować, wybierać dinozaury, lepiej je rozmieszczać i patrzeć, jakie dinozaury przekazujemy naszym przeciwnikom, dzięki czemu jakie one później mogą do nas trafić. Super element dający większą dynamikę całej rozgrywce. Dzieciaki bardzo lubią właśnie ten rzut kością i zmuszanie rodziców do określonego miejsca, gdzie możemy położyć te nasze słodkie dinozaury. Następnym elementem jest woreczek. Woreczek jest ładny, solidny, zielony. Super się z niego losuje nasze dinusie, więc kolejny plus dla wykonania tej gry. I myślę, że jeśli chodzi o plusy, to tyle. Sama mechanika mi się bardzo podoba. Lubię grać z moimi dziewczynami w to, więc polecam tą grę z całego serca, ale gra ma też jeden minus. A jest nią mm, Zmuszanie do zakrywania dinozaurów za pomocą pojemniczka, jeśli mamy dostępny, albo ręki. Nie ułatwia to samej rozgrywki. Fajnie by było, gdyby gra posiadała takie zasłonki. Możemy oczywiście zrobić sami, albo wziąć książki, albo sami zrobić jakieś z, dziew- z dzieciakami kartonowe właśnie takie zasłonki, żeby przeciwnicy nie widzieli dinozaurów, jakie mamy aktualnie w pojemnikach. Szkoda, że tego nie ma w grze, ale cena tej gry oscyluje wokół pięćdziesięciu do czterdziestu złotych. Jest, jest, jak za tą cenę, no to tutaj mamy super grę, dobrze wykonaną. Polecam z całego serca. Dziewczyny moje również ją polecają. I to tyle, jeśli chodzi o Draftozaura. Jak Wam się odcinek podobał i ta sekcja, dajcie łapkę w górę, subskrybujcie, pamiętajcie o tym. Komentujcie, jeśli graliście, jeśli zachęciłem Was jakoś do tej gry. Do zobaczenia w następnym odcinku Sąsiedzkiego Grania. Cześć!